Ja jestem Michał.
Ja jestem Tomek i to jest kanał...
I dzisiaj Michał.
I to jest kanał MichałTom.
Dzisiaj zagramy sobie w Rivali
Rivali, czyli super gra, którą się steruje tylko i wyłącznie myszką.
myszką. Tak, więc zacznijmy.
Tą myszką.
To myszką.
Tą myszką.
To myszką.
Tą myszką.
To myszką.
Tą myszką. W tą grę w taki sposób, że możemy sobie ustawiać w jakiś fajny sposób nasze bronie. Ja ustawię w taki sposób.
Ja myślę, że zrobimy atak od razu. Tarcza.
Okej, to ja tutaj odbiję twój atak, atakując cię jeszcze bardziej.
Zrobimy.
Oj, nie przemyślałem tego.
Oj, chyba ci się nie udało. Ja w takim razie odeprę twój atak tak, robiąc. Okej, i teraz zrobię tak.
O, nie wiem, czy to był dobry pomysł.
Dobry było. Ja mam duży brzuch, bo jestem Peter Griffin.
Łatwiej ci. Stopeczka, stopeczka.
Dobra, no. Unik.
Oj, nie wiem, czy się... Oj, nie udał ci się wynik.
Oj, oj, to chyba nie był dobry pomysł.
I patrz to, i patrz to! Pyk! Bang!
Uuu.
Tak się Czemu te... Dobra, nieważne. Okej, Król Skupień zaczyna. O, fuck.
Jesteś ugotowany.
Jestem gotowany.
Patrzcie, jakim kółeczku jesteśmy.
Ja jestem kółeczko.
O, szybka reakcja!
Bo te kółeczko dajesz tutaj.
Oj, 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 oj.
Nic nie widać.
No to nie scrolluj.
No ale nic nie widać.
Braciszku. Ha, ha, ha. Źle zrobiłeś.
Krwawi mi się.
Prawie. Jesteś ugotowany, wiesz o tym. On jest ugotowany, widzowie.
Nie wiem, czy ty się takich słów nauczyłeś.
Naprawdę.
To jest gotowany ty. Odrzut taktyczny.
O, mój brzuch krwawi.
Teraz tak.
Peter Griffin leci na... Nie.
Okej, zostawimy. Pyk i o, nie udało się.
Piotrze Gryfie.
Myślę, że jestem ugotowany. Mylił się.
No!
Tomek nigdy nie jest gotowany. Tomek gotuje.
Chyba ci się nie udało coś. No, no, no. Oj, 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 jesteś ugotowany, stary.
No jednak.
Ale się wykrwawiasz. Nie mogę tak mówić chyba, bo ja
Nie, nie, nie. Ja widziałem gościa na YouTubie, który ma serię z krwawowym coś tam w niku.
jestem GG, GG. Kurde.
Nie ma dowodu. O, B!
Jak to mi odleciała głowa? Nie, to jest jakieś oszustwo.
Let's go.
Z tym.
Teraz mamy nową rundę, nowa mapa, jak widzicie, takie bambusy śmieszne. Musimy po bambusach skakać.
Tak. Napiszcie, jaką grę byście chcieli zobaczyć, to może kupię.
Tak, dziękujemy w ogóle za 400 wyświetleń pod moim odcinkiem.
Wyświetleń pod filmem. No właśnie, przecież to jest ogromna liczba jak dla nas. Jezu, jak ja jestem słaby.
Widzisz, trzeba po prostu montować filmy. Ja ci zawsze to mówiłem.
Nie będziemy, nie. Dla 40 tysięcy polubień pod tym filmem.
Widzowie, ja będę montował filmy, on mu się nie chce.
Ale skoczyłem.
Poczekam na ciebie. Ty jeszcze wrócisz.
Oj, chyba się coś pomyliło tobie.
Nie, o co chodziło? Patrz. Oj, oj, oj. Gdzie tu wlecieć teraz, Peterze Griffinie? Co tu zrobić? Dobry ruch? Czy to pewno dobry ruch?
Ja muszę latać, bo ja nic nie mogę zrobić. Ja muszę wymyślić coś w trakcie klat.
No kurde, ty jesteś jakiś... Lec też.
Tak.
Następna runda! Kolejna mapa. Co mam to rozumieć, że tu się nie można wlecieć? To tak czy nie? Smacznego jeszcze, smacznego, bracie.
Nie, nie można, nie można. Coś mi weszło w zęby.
Racja, racja.
Dobra.
I co, ja spadam teraz na dół.
Nie.
Rematch. Rematch tej mapy.
Rematch, to się nie liczyło.
Rematch tej mapy. To się nie liczyło, bo ja nie wiedziałem, że tu nie można wchodzić.
Usuwamy to z nagrania.
Myślałem,
Likey.
No, usuwamy to z nagrania.
że można. Nie, nie usuwam. Bo będzie kultur shock. Co mi? Dźgasz. No i czemu ja wlatuję? Powiedziałeś, że nie można tam Nie, stoję.
Mam cię miecz. Dobra, szybciej. No nie krąć się.
Kropeczka?
Ała. Uuu, dobra, jesteś ugotowany, stary.
No nie wiem.
Dzida! Wyglądam jak...
Audio Jungle.
No. <laughs> Się do mnie dało.
Bang! Następna runda!
Tak wygląda mapa.
Nie, to jest za mapa.
Dawaj.
Przecież ty jesteś bardziej heavy. To się zaraz dawali wszystko.
No, ja jestem grubiutki.
Body shaming.
No ale no jestem. To nie jest body shaming, jestem grubiutki.
Racja, racja.
Uuu, jesteś ugotowany, wiesz o tym? Bo moja noga mnie zatrzymała. Teraz mnie już nie zatrzyma.
Unik. Do góry nogami. Jednak nie. Haha, tego się spodziewałeś, nie?
Wracam się.
Uuu.
To było głupie. To było głupie.
To było głupie.
Mój nos!
O, tak, nosek. Dobra, powolutku, tak. Teraz tak. Powolutku. Ładnie tu i teraz tak. Dobra, nie udało się tak jak chciałem.
Nie udało się, nic nie zdziałasz.
Nic nie zdziałałem.
Nic nie... O!
Uuu, nie.
Psychopato! O kurde, patrz, to leci wszystko.
A wiecie w ogóle nie, że nasza ciocia Debbie, sorry, to przepraszam, pomyliłem się, bo wczoraj była nas ciocia.
No, jaka ciocia?
Jutro przychodzi do nas, przyjeżdża nasza siostra, która mieszka za granicą.
No, Debbie przyjeżdża.
Może nagramy z nią film.
Debbie nas, ten, i...
Ona nas chyba nie lubi. Nie pamiętam. Chyba nas nie lubi. Oj, to nie był dobry pomysł, tak? O tak!
Ja nie mogę.
O tak!
Kurwa.
O, jesteś ugotowany.
No. No koniec, widzowie. Hashtag, jeżeli dotrwali do tego momentu, hashtag OGTom.
Co? O nie!
Let's go! Następna runda!
Następna runda!
Okej, wow, tutaj jest sala tronowa.
O, to ma kolor, widzicie?
Ja, jak widzicie, przybrałem taką... O, no i ja chcę mojemu bratu dać po prostu fory, bo on jest słaby w tą grę, jak widać.
Jestem słaby.
On jest słaby.
Tamtą jestem lepszy. Ja nie umiem, ja umiem tylko w strzelanki 2D.
Więc tak, dzisiaj, teraz mu daję fory, ale ostatnia runda, na którą każdy czeka, będzie tak.
Na gołe pięści.
Dobrze. Jakby to teraz rozplanować? Tak jak widzicie, Żyrandol i tutaj tron...
Jak widzicie, wydaje mi się, że tron może przeszkadzać nam.
Możliwe, ale tron, o którego walczymy, teraz kto na nim usiądzie? To będę ja.
Widzisz ty? Dawaj.
Tak. Bang! Usiadłem.
Nie ma! To będzie mój tron!
Ale ja dalej siedzę. Ja się poprawię.
<laughs> O!
Nawet jak przegrałem. Nawet jak przegrałem, ale jestem królem. Ostatnia runda!
Ostatnia runda!
O, ostatnia runda na gołe pięści.
Ostatnia runda. Ostatnia runda. Na gołe piersi widzicie tutaj
Wygra najlepszy.
i przejmuje tron. Jak widzicie tutaj garda.
To gardą nazywasz? To jest garda.
To garda też to jest garda.
A tak! Żartowałem.
<laughs>
Garda najpierw. O, dobra, tak, tak i tak.
O, bijesz się.
O, łokciem! Nie! <laughs>
To jest taki...
O, kopniak! Jeszcze nie, jeszcze nie.
O, jeszcze masz miejsce. Okej, jeszcze chciałeś się oddalić ode mnie. Boisz się mnie, boisz się.
Głową muszę uderzyć o ścianę.
Jeszcze ja tak zrobię, wejdę.
O, jesteś martwy.
No nie, nie byłbym taki pewny.
Wygrałem to! Oj, co ja zrobiłem?
O, czekajcie.
Skręciłem kark prawie.
Ale teraz ja... Czemu nie mogę się podnieść?
<laughs>
Cześć.
Cześć.
Bang!
Chodź!
O kurde! Knockout! O nie, jeszcze mam czas.
O nie! O, jeszcze twoja kolej. Teraz. Głową! O, jednak nie. Moja pięść, moja ręka kręci się jak karambit.
Głowę dostaniesz!
O kurde, chyba jesteś...
Oj, gówno. Nie, dostałeś troszeczkę.
Muszę się zablokować.
Chodź.
O nie.
Hadouken!
O kurde. Tak i... Noga! I kręcę nową ręką jak karambitem! Tak, Pepek, jest!
O! Tylko nie pępę.
I teraz wykończamy przeciwnika.
Nie.
Tu jednak nie. Jednak nie udało mi się tak zrobić, jak chciałem.
Ostateczny ruch! Dupa!
Pięta! I kręcimy karambitem!
Pięta fioletowa.
Mój specjalny ruch to jest kręcenie karambitem.
Ba!
Okej, poczekam, aż się odbijesz. Nie odbijesz się.
I tak sobie siedzę teraz.
Unik! Kręcenie karambitem! Gdzie ja umiem kręcić karambitem?
Czekamy, aż spadniesz. I teraz...
Nim dostaniesz orła na...
Byk, króliczy, no.
O. Chyba musimy to zakończyć. Muszę uciec stąd. Wyglądam jak gruszka, jak nie mam rytmu.
<laughs> Bez kitu.
O kurcze!
B.
Nie! 3, 2, 1. Dziękujemy wam bardzo za oglądanie. Ja zostałem mistrzem całej gry.
Nie. Nie, ja zostałem.
Nie, ja wygrałem ostatnią walkę, która była o wszystko. Przypominasz sobie, nie?
Nie. To było tyle, widzę, z dzisiejszego odcinka. Bardzo dziękuję za obejrzenie. Bardzo my dziękujemy wam za obejrzenie i za taki odzew pod naszymi filmami.
Tak.
Jesteśmy bardzo zadowoleni i strzałeczka!